Czy gdy Donald Trump nakłada kolejne cła i szermuje imperialną retoryką, to znaczy, że oglądamy właśnie początek nowej epoki protekcjonizmu? Czy o nowym kształcie globalizacji zadecydują paradoksalnie tacy ludzie jak Donald Trump, Xi Jinping i Narendra Modi? Kto będzie rządził kształtem świata najbliższych lat? O tym porozmawiamy z Jakubem Dymkiem.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.
Ze studia Tygodnika Powszechnego w Krakowie wita Państwa Michał Kuźmiński. To jest podcast z cyklu Tematy Tygodnika, w którym z naszymi autorkami i autorami rozmawiamy o najważniejszych tekstach i tematach. Jeżeli nas Państwo teraz oglądają, a nie tylko słuchają, to właśnie widzą Państwo okładkę najnowszego numeru Tygodnika, na której trzy twarze. Donald Trump, premier Indii Narendra Modi i prezydent Chin Xi Jinping. Autorem okładkowego tekstu pod tytułem Nowi Władcy Świata jest Jakub Dymek, publicysta i komentator polityczny, podcaster, który wraz z Marcinem Giełzakiem prowadzi podcast Dwie lewe ręce, a w kanale Zero prowadzi autorski program Lewe Skrzydło oraz stały współpracownik Tygodnika Powszechnego. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć.
Zanim o tych twarzach okładkowych, to chciałem cię zapytać o rzecz, od której tekst zaczynasz, mianowicie o datę 3 lutego. 3 lutego to data, którą dzieciaki będą wkuwały na lekcjach historii, która na pewno dostanie jakąś błyskotliwą nazwę. Czy to na pewno jest data historyczna?
Ja myślę, że dzieciaki wcale nie będą wkuwały tej daty na pamięć i że nie będzie ona jakoś koniecznie obecna w podręcznikach, ale postanowiłem trochę zażartować sobie na początku, bo datę 3 lutego rzeczywiście wyczekiwały rynki finansowe, globalne elity polityczne, świat mediów i analityków, ludzie tacy jak my, którzy w dużej mierze nie docenili tego, co może się w ciągu zaledwie kilku dni i tygodni od inauguracji nowego prezydenta i nowej administracji w Waszyngtonie wydarzyć. A wydarzyło się tyle od początku lutego, że prezydent Donald Trump wprowadził cła na najbliższych nawet, i to geograficznie i pod względem wolumenu handlowego, partnerów gospodarczych Stanów Zjednoczonych, Kanadę, Meksyk i Chiny, zagroził aneksją Grenlandii, rewizją granic Kanady i kilkoma jeszcze innymi rzeczami, które powiedzieć, że są bezprecedensowe, to mało powiedzieć, ale na pewno idą one bardzo w poprzek i wbrew temu, co znaliśmy jako tę globalizację szczytowej epoki końca historii, tę globalizację, w której, no ja mogę mówić tylko za siebie, w której ja się wychowywałem i która wielu ludziom, przede wszystkim z tej właśnie politycznej, rynkowej, biznesowej, medialnej elity, do niedawna jeszcze wydawała się konstruktem bardzo niewzruszonym, bardzo trudnym do podważenia i być może wiecznym. Tymczasem w ciągu zaledwie kilku ostatnich lat, a szerzej maksymalnie dekady dowiadujemy się tego, jak tak naprawdę kruchym była być może ona konstruktem i zarazem jak łatwo zamienić jest tę globalizację jakąś inną jej twarzą, co właśnie robi Donald Trump pospołu z tymi panami, których widzimy na okładce tego numeru Tygodnika Powszechnego.
I to jest pytanie, czy to jest zamiana globalizacji na jakąś inną globalizację, czy to jest po prostu koniec, śmierć globalizacji, świt nowej epoki protekcjonizmu, zamknięcie, granice, koniec wolnych przepływów i tak dalej.
Jak mówią komentatorzy w pismach ekonomicznych, widzimy koniec globalizacji wszędzie, tylko nie w statystykach. I to jest moim zdaniem bonmot, który dobrze opisuje to, z czym rzeczywiście mamy do czynienia, bo od wprowadzenia przez Donalda Trumpa nowych ceł i taryf, od procesów tak zwanego reshoringu, czyli przenoszenia fabryk bliżej swoich własnych granic albo do krajów bliżej związanych sojuszniczymi więzami, czy wreszcie od odejścia od paradygmatu umów o wolnym handlu, ukrywających się pod takimi akronimami jak CETA, NAFTA, TTIP, globalizacja się nie skończy. No, nie skończy się rozciągnięcie globalnych łańcuchów produkcji, które, jak podpowiadają fachowe opracowania, są dłuższe niż kiedykolwiek. Nie skończy się apetyt wielkiego kapitału, by płynnie zmieniać miejsce, by lokować środki w coraz to bardziej cyfrowych, wirtualnych, płynnych aktywach. Wreszcie nie zmieni się rozkład światowych minerałów i cennych metali oraz zasobów, więc to wszystko razem spowoduje, że globalizacja jako taka się nie skończy. Ona po prostu zmieni płaszcz, zmieni kostium, wejdzie w nową fazę i samo to w sobie też nie jest niczym nowym. My z takimi cyklami rozszerzania się więzów handlowych i kurczenia od końcówki XVIII, początku XIX stulecia mieliśmy do czynienia już co najmniej kilkukrotnie. Naprawdę ciekawym pytaniem byłoby to, czy tym razem uda się to bez globalnego kryzysu czy globalnej wojny. Natomiast sam fakt tego, że są epoki, w których bardzo odległe od siebie kraje są ciaśniej powiązane handlowo, kapitałowo, dyplomatycznie, rynkowo, a potem przychodzi okres, w którym te więzy się rozsupują i zapada jakaś żelazna kurtyna, nie jest niczym w historii nowym. Stąd ja nie twierdzę, że globalizacja się skończy, wręcz przeciwnie, myślę, że globalizacja będzie miała się dobrze, natomiast sterować będą nią ludzie, którzy już w te zaklęcia wolnego handlu, demokracji bez granic, końca historii właśnie, uniwersalizmu praw człowieka czy prymatu międzynarodowych instytucji zwyczajnie nie wierzą i nigdy, w przeciwieństwie do dotychczasowej elity, nawet specjalnie nie musieli udawać, że bardzo głęboko w to wierzą. Stąd będzie to globalizacja, jak mówię, nacjonalistów, globalizacja bez pewnej językowej, retorycznej pozłotki światowego ładu, porządku i demokracji i wreszcie będzie to globalizacja rzeczywiście bardziej zorientowana na konflikt imperiów, na ich rywalizację, na walkę o strefy wpływów, co znowu nie zaprzecza samej idei globalizacji, ale raczej zawraca nas do czasów, które chociażby w XIX stuleciu już widzieliśmy.
Spróbujmy się poprzyglądać tym ludziom, którzy za te stery globalnej nie tylko gospodarki, ale też globalnego ładu teraz chwytają i zobaczyć, co stoi za ich podejściami. Narendra Modi, premier Indii, z całą swoją nacjonalistyczną retoryką z jednej strony, ze współpracą handlową z Rosją, z Chinami, ale też ze Stanami Zjednoczonymi. W co grają Indie i czego są przykładem? Opisujesz to jako pewien bardzo ciekawy model czegoś, co nazywasz polityką lawirowania.
Można to nazwać nawet ładniej, płynną suwerennością, jak nazywają to niektórzy, albo nowym modelem państwa niezrzeszonego. Jak bardzo ładnie ujmują to w swojej najnowszej książce The Rivalry Peril Van Jackson i Michael Burns, Ameryka próbowała przez długi czas podzielić świat na autokrację i demokrację i patrzeć na to, co dzieje się na naszej planecie bardzo blokowo. Przeoczyła przez to powstanie w ciągu ostatniej dekady nowej, bardzo przemożnej siły, jaką jest nacjonalizm. Co więcej, być może sama poprzez swoje posunięcia, poprzez dokładanie się do globalnych nierówności i wpychanie innych państw w tego rodzaju rywalizację, nawet ten nacjonalizm podsyciła. I Modi oraz Indie służą mi jako swego rodzaju przykład, wzór, żeby nie powiedzieć synekdocha, państwa, które nie chce się do tej logiki bloków zapisać. Dzisiaj w takich krajach mieszka 5, 6 nawet miliardów ludzi. Co prawda te gospodarki odpowiadają tylko za mniej więcej ćwierć światowego PKB, ale zdecydowanie dominują pod względem tego, ilu mają mieszkańców. Większa część globu po prostu się na tę konfrontację nie zapisuje, nie odnajduje w niej i chce funkcjonować w modelu, w którym nie trzeba opowiedzieć się po stronie, umownie już to nazwijmy chińskiej, rosyjskiej czy amerykańskiej, wręcz przeciwnie, chcą, i tu wracamy do tego pojęcia płynnej suwerenności, zachowywać możliwość przepływania między różnymi biegunami, tak jak podpowiada im to narodowy interes i doraźne możliwości działania oraz potrzeby polityczne. Narendra Modi jest tego przykładem doskonałym, ponieważ z jednej strony jako polityk o rzeczywiście nacjonalistycznej retoryce, niektórzy powiedzieliby nawet autorytarnych zapędach, powinien w retoryce tego podziału na autokrację i demokrację być co najmniej problematyczny, ale jednocześnie ze względu na położenie Indii i fakt, że można wykorzystać, czy próbować wykorzystać Indię jako swego rodzaju lewar na Chiny, to amerykańska administracja i cały świat globalnego zachodu raczej patrzy przez palce na problem Modiego z liberalną demokracją i chce go przeciągnąć na swoją stronę. Ten zaś z kolei chce zrobić coś jeszcze innego, czyli nie chce ani wyjść naprzeciw oczekiwaniom Zachodu, ani nie chce przegrać konfrontacji z Chinami, więc wybiera swoją własną ścieżkę. Indie są wyjątkowe, bo to najludniejsze państwo świata, ale tutaj powtórzę, to jest przykład pewnych regionalnych mocarstw, takich jak Turcja, Republika Południowej Afryki, do pewnego stopnia Brazylia, które wszystkie nie odnajdują się w tym modelu, które wszystkie straciłyby na faktycznym końcu globalizacji i które chciałyby, aby ten model status quo przetrwał jak najdłużej i by konfrontacja między Rosją, Chinami, Stanami Zjednoczonymi została odłożona możliwie w przyszłość. Jest to perspektywa, tu ostatnie zdanie z mojej strony, w ogóle bardzo ciekawa, gdy patrzymy na nią z naszego polskiego punktu widzenia, bo dla nas całkowicie obca, prawda? Ja uważam, że nasze elity komentatorskie, analityczne czy medialne w ogóle przez długi czas nie były w stanie pojąć tego, jak komuś może nie odpowiadać nowa zimna wojna, jak może nie chcieć się do niej zapisać i dlaczego nie chce być po tej słusznej stronie. No dziś, gdy widzimy też, jak bardzo brutalna staje się międzynarodowa rywalizacja i jak bardzo opadły też pewne maski, być może zrozumienie przywódców tych krajów, które właśnie bardzo jasno nie chcą się do tej rywalizacji zapisać, stanie się dla nas choćby minimalnie bardziej zrozumiałe.
To właściwie bardzo ciekawa perspektywa, biorąc pod uwagę że tak powiem, nasze położenie geopolityczne, prawda?
Bo my uważamy, że zimna wojna jest świetna, prawda? Tylko bo tym razem my będziemy po dobrej stronie i ją wygramy. Na tym też polega ta ironia, że Polska była beneficjentem tej poprzedniej fazy globalizacji, tej, nazwijmy ją liberalnej, podyktowanej realiami konsensusu waszyngtońskiego, rozszerzeniem NATO, Unii Europejskiej, prezydenturą Billa Clintona, idealizacji wolnych rynków i tak dalej. I teraz przygląda się jej krachowi nie z rozpaczą, ale z nadzieją, będąc przekonaną, mówię tu o naszych elitach, że gdy ta faza globalizacji odejdzie w przeszłość, a wejdziemy w realia tej ostrzejszej rywalizacji, mającej kształt swego rodzaju zimnej wojny 2.0, to też to będzie dla nas korzystne, bo już dobrze wybraliśmy stronę. Ja co do tego podejścia mam swoje obiekcje i wątpliwości.
Mówisz o zimnej wojnie, nam natychmiast przychodzi na myśl konfrontacja między Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Radzieckim, Rosją dzisiaj. Tymczasem, kiedy spojrzeć na globalny układ sił, no to tutaj tym pretendentem do roli konkurenta w walce o tytuł hegemona światowego w stosunku do Stanów Zjednoczonych stają się Chiny i wspomniany wcześniej Xi Jinping, który je reprezentuje. Czy to jest tak, że rzeczywiście ten układ zmierza do nieuniknionej konfrontacji? Przywołujesz tam opinię takich najbardziej twardogłowych jastrzębi, prawda, mówiących o tym, że wszystko, co służy Chinom, jest przeciwko Stanom Zjednoczonym i że to w nieunikniony sposób musi doprowadzić do tego, że zimna wojna się wydarza.
No, jastrzębie muszą cały czas gdzieś pikować w locie, szukać kolejnej zdobyczy albo agresywnie krążyć nad potencjalną ofiarą, no bo inaczej nie byłyby jastrzębiami. Tak to trochę jest z amerykańską polityką zagraniczną, że inflacja zagrożeń, czy bez tej inflacji zagrożeń też duża część partii republikańskiej po prostu nie miałaby o czym mówić. Muszą szukać tego wroga, bo tylko posiadanie tego wroga uzasadnia w ogóle bardzo wiele działań, których Stany Zjednoczone muszą się podejmować i to, czego tak nastawieni politycy partii republikańskiej chcą, ale odchodząc już od tej cokolwiek złośliwej dygresji, spojrzałbym na to tak. Bliska jest mi perspektywa Matthew Kleina i Pettisa, autorów słynnej książki Wojny handlowe to wojny klasowe, którzy pokazują, że rzeczywiście ta konfrontacja jest jakoś nieuchronna, ale nie dlatego, że interesy Chin i Stanów Zjednoczonych są tak bardzo sprzeczne, albo dlatego, że nie do pogodzenia jest nie wiem, chiński ustrój komunistyczny z tym ładem międzynarodowym, który Stany projektują, albo dlatego, że Stany Zjednoczone, nie wiem, dajmy na to, zbyt się zadłużyły u Chińczyków i ten moment konfrontacji musi nadejść, tylko przekonują oni, że w gruncie rzeczy obydwu elitom, tej elicie kapitalistyczno-partyjno-nomenklaturowej w Chinach i tej polityczno-biznesowej w Stanach Zjednoczonych, do niedawna przynajmniej ten układ doskonale odpowiadał. To znaczy Stany Zjednoczone miały dzięki temu tanie towary, dzięki którym nie musiały podnosić płac realnych w swoim na przykład sektorze wytwórczym i amerykańskie firmy zarabiały dzięki globalizacji, bo wynosiły miejsca pracy tam, gdzie jest taniej. I wszyscy byli zadowoleni, a jeszcze Stany Zjednoczone miały zawsze nabywców na swoje obligacje skarbowe, bo kupowały je Chiny. Z drugiej strony chińska elita też była tym scenariuszem zachwycona, bo zyskiwała dostęp do technologii, globalnych rynków i rozwijała swój wielki, potężny, olbrzymi przemysł. Problem pojawił się w momencie, czy problem stał się nieunikniony w momencie, w którym te nierównowagi handlowe no stały się już tak duże, że zaczęły napędzać niepokoje w samych Stanach Zjednoczonych, tak? I wywróciły niejako te nierówności, nierównowagi handlowe, dezindustrializacja i wszystkie plagi społeczne, które za tym szły, wywróciły scenę polityczną na tyle, że już drugi raz z rzędu został prezydentem ktoś, kto obiecuje, a właściwie licząc z Bidenem to trzeci raz z rzędu, ktoś, kto obiecuje mocniejszą konfrontację z Chinami, reindustrializację Ameryki i przestawienie gospodarki na właśnie takie zimno-wojenne tory. Mi ta perspektywa jest bliska, bo ona pokazuje, i moim zdaniem dobrze pokazuje, że my czasami mylimy skutek z przyczyną, tak? To znaczy wydaje nam się, że Chiny stały się za mocne, więc Stany Zjednoczone muszą pójść z nimi na konfrontację albo coś podobnego. Tymczasem przyczyny niezadowolenia globalizacją wynikają z samej globalizacji, jakkolwiek by to przewrotnie nie brzmiało, i napędzają siły, które muszą się jakoś jej wyrzec. I tak dochodzi do zmiany. I to widzimy od 10 lat. To znaczy ktoś gdzieś na Zachodzie uznał i nie uznałby tego bez wyraźnego sygnału ze strony wyborców, że ten paradygmat się po prostu wyczerpał. I być może już więcej my z niego nie wyciągniemy.
Mhm.
Ale że elity, które zyskiwały na tym nieograniczonym wolnym handlu, na umowach handlowych, na wyprowadzeniu miejsc pracy, na decentralizacji, chciały jego kontynuowania, no to trzeba było dużego takiego populistycznego zrywu, który wciąż w demokracjach jest możliwy, żeby te dawne zasady podważyć.
I to jest chyba ten moment, prawda, w którym no dosłownie Na dniach słyszeliśmy przy okazji zjazdu przedstawicieli partii, które nazywamy populistycznymi. Kiedyś byliśmy heretykami, dzisiaj jesteśmy mainstreamem europejskim, prawda? No i wjeżdża Donald Trump z całą swoją agendą.
Oczywiście, że są mainstreamem. To znaczy, ja mam wrażenie, że to słowo protekcjonizm dość dobrze opisuje klimat epoki. Lepiej nawet niż populizm, który został już tak wypaczony w naszej debacie, że nie znaczy prawie nic, albo najczęściej używa się go po prostu jako epitetu, którym chce się zdyskredytować przeciwnika. Natomiast protekcjonizm coś jeszcze znaczy i wydaje mi się, że dobrze opisuje równoczesne przesunięcie w naszym myśleniu o granicach, bezpieczeństwie narodowym, interesie w prawo, przy jednoczesnym zwrocie w lewo w dziedzinie redystrybucji, świadczeń społecznych, roli państwa czy państwowej interwencji w gospodarkę i rozbudowę własnego przemysłu. Tak? Te dwa nurty dają się opisać właśnie za pomocą tego hasła protekcjonizmu. Chcemy ochrony w podwójnym sensie, ochrony naszego przemysłu, ochrony naszych technologii, ale także ochrony naszych granic, także ochrony społeczeństw przed skutkami na przykład masowej migracji. I to jest coś, co dzieje się w całym świecie rozwiniętym, od Kanady przez Wielką Brytanię, Polskę, po Hiszpanię i Stany Zjednoczone oczywiście. I to koresponduje z podwójnym rozczarowaniem wcześniejszą fazą globalizacji, gdzie nieograniczone były, zauważmy, i przepływy kulturowe, prawda? I migracja oraz uchodźstwo, i wolny handel, i też takie przekonanie, że właściwie nie ma nic złego w tym, że nie mamy przemysłu, bo ma go ktoś inny, czyli takie przyzwolenie tak naprawdę na masową dezindustrializację. To wszystko zostało podważone w ostatnich latach i globalizacja, jak piszę w moim tekście, się nie skończy, natomiast ona będzie musiała dzisiaj grać na zasadach, czy będzie musiała wyglądać według scenariusza, który piszą ludzie o radykalnie odmiennym spojrzeniu na świat. I wymieniam ich z nazwiska, tak? Protekcjoniści, komuniści, nacjonaliści, najróżniejsze antyliberalne nurty polityczne, które będą sterowały globalizacją. I to jest ten chyba kluczowy paradoks, na którym zasadza się mój tekst. Mianowicie on pokazuje, że globalizacja ze swoim, ta jej pierwsza faza, czy ta jej współczesna, nam znana faza, z jej unoszeniem ku niebiosom ideałów wolnego rynku, nieograniczonej konkurencji, deregulacji, tak, znoszenia wszelkich granic w każdym sensie, państwowych, celnych, kulturowych, miała unicestwić te duże, odwołujące się do twardych, namacalnych rzeczy ideologie, miała odesłać je na śmietnik historii. Tymczasem po nieco ponad 30 latach, od 89 roku, te ideologie nie tylko nie zostały odesłane na śmietnik historii, ale wracają w postaci być może najbardziej wpływowych, charyzmatycznych i decydujących przywódców XXI stulecia, by tą globalizację wziąć w karby i nią sterować już nie dla dobra tylko rynków, już nie dla dobra tylko jakichś uniwersalnych wartości, już nie dla dobra mrzonki międzynarodowej współpracy i jakiegoś nowego kapitalistycznego ładu, tylko wprost dla własnego interesu, tak jak oni ów narodowy interes pojmują w rywalizacji mocarstw.
Kiedy mówisz o mrzonce, prawda, można oczywiście ten cały pakiet ideałów stojących za tym modelem globalizacji, w którym się wychowywaliśmy, postrzegać jako utopię, ale no, jest to też pakiet bardzo konkretnych wartości, prawda? Kiedy mówimy o wolności, mówimy o swobodzie przemieszczania się, o wolności osoby ludzkiej i tak dalej. Z drugiej strony zaczynamy myśleć o tym, co wobec tego stoi za tym nowym modelem. Kiedy patrzę na Elona Muska, prawda, czyli na multimiliardera no, z gruntu globalizacyjnego wyrosłego, który delikatnie mówiąc kokietuje nacjonalistów, to zastanawiam się, na co patrzę i co nas w tej rzeczywistości nowego modelu globalizacji opartej na nacjonalizmach czeka.
Ja po pierwsze mówię to bez żadnej satysfakcji, bo to nie jest tak, że tak jednoznaczne uderzenie w pewne wartości uniwersalizmu mnie jakoś specjalnie cieszy, ale mówię to też zarazem bez złudzeń. Jeżeli wczytamy się w badania postaw, także naszych rodaków dzisiaj, ale szerzej Europejczyków, no to trudno jest mieć złudzenia po prostu, że cokolwiek z tych ideałów zostało, albo że ktokolwiek gotów jest dalej poświęcać swoją stopę życiową, swoje realne wynagrodzenie, stan portfela na rzecz jakichś uniwersalnych, humanistycznych wartości. Tak, no po prostu ta epoka się skończyła. I ciekawe jest to, że widzimy na własne oczy także efekt Trumpa, to znaczy te postawy szczególnie mocno rezonują i zyskują swego rodzaju nagłośnienie właśnie dlatego, że Donald Trump został prezydentem i powiedział niejako już można. To znaczy już nie ma nic wstydliwego w tym, już nie ma powodu, aby się hamować w swoim egoizmie na przykład narodowym, tak? I to w ogóle nie jest powód do wstydu albo egoizmie zbiorowym, ale wręcz do dumy. Natomiast gdy nawiązujesz do Elona Muska, to kluczową rzeczą, którą tutaj trzeba zrozumieć, to jest to, że to, co my widzieliśmy w listopadzie w Stanach Zjednoczonych, to nie tyle był triumf samego Trumpa czy Partii Republikańskiej, co triumf takiego sojuszu amerykańskich elit kompleksu militarno-technologicznego, tej reakcyjnej części amerykańskiego kapitalizmu i kulturowej kontrrewolucji, którą reprezentuje ruch MAGA, z robotnikiem, sojuszu, który dokonał się ponad głowami rozgadanej klasy intelektualistów obydwu wybrzeży. I on jest możliwy, ten paradoksalny sojusz, w którym miliarderzy, najbogatsi ludzie świata, kalifornijskie krzemowe elity mogą dogadać się z robotnikiem, jest możliwy dlatego, że znaleźli wspólnego wroga. I tym wrogiem jest właśnie przedstawiciel, przedstawicielka tej takiej elity edukacyjnej, taki archetyp kujona czy kujonki, przemądrzalca, który nie zna życia, nie rozumie tego, w jakich realiach żyjemy, co więcej, nie ma kontaktu z codziennością, tylko się wymądrza, chce nam narzucać jakieś reguły, krępować naszą konsumpcję kolejnymi ekologicznymi wymogami, chce ratować jakieś rybki i drzewka zamiast pozwolić na nieskrępowany wzrost gospodarczy. I ten sojusz ma się świetnie. Raz dzięki słabości jakby sił przeciwnych, bo i liberalizm, i taka głównonurtowa socjaldemokracja są zdecydowanie w odwrocie, ale także ma się ten sojusz tak dobrze, bo mechanizm odwracania uwagi przez wielkie platformy cyfrowe, przez ludzi w rodzaju Elona Muska od realnych problemów, za to wzniecanie niepokojów na tle chociażby właśnie migracyjnym w innych krajach okazuje się być swego rodzaju genialną politechnologią współczesności. To znaczy ci sami ludzie, którzy de facto są beneficjentami imigracji, i globalizacji, tak, i wolnych rynków, będą podburzać innych przeciwko fasadowym jakby skutkom tego, do czego ta globalizacja doprowadziła, samemu dalej czerpiąc z tego korzyści. No. Elon Musk na przykład jest przedstawicielem, zresztą jak wielu innych nawróconych na konserwatyzm miliarderów Doliny Krzemowej, on nie jest zainteresowany tym, żeby z Chinami wybuchła gorąca wojna. W jego interesie jest to, żeby ta zimna wojna była na tyle ostra, aby jego spółki działające w sektorze technologii kosmicznej, technologii militarnej, elektromobilności, sztucznej inteligencji na potrzeby wojskowe zarabiały, ale nigdy, aby ta wojna rozgorzała na tyle, aby naprawdę doszło do konfrontacji, bo przecież na tym by on i podobni jemu miliarderzy stracili. To jest bardzo istotna rzecz. Duża część tych wielkich biznesów, o których mówimy, nie tyle nawróciła się na trumpizm albo przeszła jakąś ideologiczną konwersję lub zrozumiała swój błąd, co raczej zrozumiała, że w tej nowej fazie protekcjonizmu zimnej wojny 2.0 i rywalizacji imperiów mogą zarobić nawet więcej niż w czasach nieskrępowanej globalizacji poprzedniej dekady. Bo teraz cały rząd będzie musiał chronić ich przed chińską konkurencją, tak? Grodzić świat tak, aby w ich interesie te przepływy faworyzowały amerykańskich przedsiębiorców, firmy i sektor technologiczny czy militarny, zmuszać innych do kupowania jeszcze większej ilości broni i deregulować, tak, na przykład obostrzenia dotyczące sztucznej inteligencji, aby te firmy mogły z powodzeniem wdrażać ją dla celów właśnie militarnych czy wojskowych i nie bać się, że jakaś organizacja broniąca praw człowieka, jakiś urząd antymonopolowy albo sąd powie im, że tu posunęły się za daleko. To wszystko jest obietnica trumpizmu dla tego sektora i to wszystko jest również, o co pytałeś na samym początku, modelem działania globalizacji podporządkowanej interesom nacjonalistycznym, ale także takich narodowo zorientowanych biznesowych elit.
Jeśli się Państwo zastanawiają, co dzieje się właściwie z naszym światem, to takie teksty jak tekst Nowi Władcy Świata Jakuba Dymka znajdą Państwo w Tygodniku Powszechnym. Jakub Dymek gościnnie w podcaście Tygodnika Powszechnego, regularnie na łamach Tygodnika Powszechnego. Bardzo Ci serdecznie dziękuję za rozmowę.
Wielkie dzięki.
Ten program realizowała Oliwia Świątek, ja się nazywam Michał Kuźmiński i zapraszam już za tydzień na kolejne tematy Tygodnika. Do widzenia.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.